<laughs> Cześć mordy, kurwa. Oglądają mój kanał. Ja chcę powiedzieć wam, że oglądają mój kanał. Podchodzi baba do mnie na ulicy i mówi, a dlaczego ty jeździsz sam bez żadnej opieki? Ja mówię, no bo jeżdżę sobie, radzę i jeżdżę, jak mam ochotę, to gdzieś sobie pojadę. Nie może tak być, że ty sobie jeździsz <laughs> bez opieki i że powinieneś być na jakiejś terapii zajęciowej, tam jest opieka taka dla takich upośledzonych, a nie, że ty chodzisz i jeździsz se tam, gdzie chcesz. Tam są wyjazdy organizowane z opiekunami, a nie, że ty tak sobie wsiadasz i gdzieś jedziesz, kaj gdzie chcesz. Ja mówię, pani, chcę, jeżdżę, to lubię i jeżdżę sobie, bo mi się tak podoba. No i mówi tak, że ona to będzie nagłaśniała tą sprawę. Ja mówię, proszę pani, ale sobie radzę i ja jestem <laughs> normalnym człowiekiem i mogę sobie jeździć, mam do tego prawo. No ja kiedyś widziałem w Olsztynie, jak ty sobie jeździsz, zaczepiałeś ludzi, żeby cię gdzieś podprowadzili. No, ja wszystko widziałem. Wnuczki mi pokazywali, że pojechałeś gdzieś i myślałeś, że jesteś w Zakopanem, gdzieś tam pojechałeś, a to było morze. <laughs> Mordy, no, co mam na to poradzić, że niektórzy poza światem Radia Maryi i telewizji Trwam nie ogarniają rzeczywistości.
Mordy, stoję, ale nam halę pozalewało. No, tu se stoję, zobaczcie. No, orientacyjki nie zgubił. Bo tam słychać baranów, tam barany są, a tam szumi halny. No. Dobrze. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce. A tu mnie ludziki poznają. Jakaś pani mnie w restauracji poznała. Tam koło Krupówek tych bałtyckich.
To będą poważne reperkusje z tego tytułu. Nie zostawimy tak tego, będziemy to nagłaśniali. <clears throat> Gram na saksofonie, trąbce, akordeonie, harmonice. Ni chuja, na perkusji już nie będę grał. Pozdro. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz, pamiętajcie, mordo, obserwację TikToka, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce. Bajo.